Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj nagrywam film z moim kolegą Kacprem i siostrą Amelką, tylko że ona jeszcze dołącza. Co tu jest? O, jeszcze siostra Kacpra zaczęła grać. Ale jak to chcesz zrobić? No, da się jakoś. O, tutaj trzeba po rybie. O co chodziło?
O!
Ja po wodzie szedłem u mnie. Przez... Aha. Aha!
No.
Bo to chyba... Aha. Ja wiem chyba. Ja chyba już wiem, jak to zrobić.
O.
Ja chyba już wiem, jak to zrobić.
No, co jest?
Czekaj. Ja chyba wiem. Ja chyba wiem.
O!
Jak ty to przeszłeś?
Jest, udało się.
A! Czekaj, a ja może spróbuję tam. No nie. Czekaj, ja spróbuję może... No co jest grane? Bąbelek, ale przy... Elo.
O, już przeszliście?
Dobra, ja tutaj... A. <laughs> Nie ma mnie.
A jak to przejść?
A da się bokiem?
Jest, przeszłam!
A ja bokiem próbuję. A!
<laughs>
Ja wiem. Czekaj, a jak się to robiło?
A gdzie jest siostra Kacpra?
A twoja siostra nie może przejść. No nie! Moje buty spadły. Nowe.
Czekaj. Nie jesteś. Nie znajdziesz mnie.
<laughs>
Nie znajdziesz mnie.
O, idzie siostra Kacpra.
Kacper. Kacper, jak będziesz przy checkpoincie, to mnie nie znajdziesz.
O.
Siema! Ja byłem tutaj. Elo. A da się na siebie wejść? Nie, nie da się. Ja to przeskoczyłem! To, co leciało.
O nie! <laughs> Ja nie wiedziałam, że to leci. <laughs>
Ty.
O!
A, aha. Nie wiem, czemu zginęło. Ja jestem na piątym. Ja jestem na szóstym.
Oj.
Nie znajdziecie mnie. No czekam. Nie znajdziecie mnie. Nie, ja na razie nikogo nie widzę. O. Wcale mnie nie widziałaś. Dobra, jak nie widziałaś, to chodź tu, razem się ukryjemy.
<laughs> O, ale głowa mi odpada. No nie, no. A ile lat ma Kacpra siostra? No.
Dawaj. Amelka, ja ci to przejdę. A widziałaś, gdzie ja jestem?
Tak.
No to ja ci to przejdę i razem się tam ukryjemy.
Czekaj. No dobra, to czekaj.
Czekaj. Nie ma. O tu. Dobra, wróciłem. Kacper, Kacper, dawaj szybciej. A widziałeś mnie? Widziałeś mnie? A widziałeś Amelkę? Siema! Cofnij się! Siema. <laughs> My tutaj siedzieliśmy. Tak o. O.
O. Dawaj, Amelkę. Checkpointa zalicz. A ja za pierwszym przeszłem. Ej, znowu ośmiornica.
O nie.
Ośmiornica znowu chce nas zjeść. Ja nie chcę. Zjadła! Co to był za dźwięk? Ja jestem w jakiejś ośmiornicy. Aha, zginąłem.
Gdzie to mam iść?
Czekam. Ale mnie nie znajdziecie.
Idzie Kacper? O, idzie. Gdzie my mamy iść? O! <laughs> Ale mnie zwiało.
Nikt mnie nie znajdzie.
Pewnie tu gdzieś jesteś.
Hello!
O! <laughs>
No bo nie da się inaczej schować. Ja nic nie widzę, jak podskakuję.
O! <laughs> Ale stanęłam idealnie na tym.
Aaaa! Dwa naraz przebiegłem. O! Ośmiornice jakieś. Zginąłem. A wiesz, że ciebie chyba nie widać.
A gdzie jest siostra Kacpra?
Siostra Kacpra? Czekaj. Kacper! Twoja siostra jest na piątym. Czekaj, a da się tu wejść? Nie da się. <laughs> 5 godzin. No na razie trwa 8 minut, 35 sekund. A my jesteśmy dopiero na 10. levelu, bo cały czas na siebie czekamy. Siema, jestem nad tobą. My tu czekamy. A twoja siostra nadal jest na piątym. Dawaj, Amelka.
A ty już?
Nie, no znowu jakaś kupa. Znowu jakaś kupa jest. No, ja przeszłem tą kupę.
Amelka? Amelka jest na 10. Ja jestem na... Ja na 13 jestem.
O! Jak to przejść? To jest takie szybkie. O, przeniosło nas, a nawet nie przyszliśmy.
Nie ma mnie. Zbugowałem się. Nie mogę wyjść. <laughs> Jak tu przyjdzie z Kacper,
A tam jesteś! Dobra, już widzę.
to ja się zbugowałem. O, siema. Nie mogę wyjść. <laughs> Nie mogę wyjść. Uj. Nie ma mnie. <laughs> No wiem, ale chciałem poczekać, żebyś ty przyszedł i zobaczył, jak się zbugowałem. Nie ma mnie. No czekam. Nie ma.
Ej, bo
Aaaa!
biedna siostra Kacpry.
Idziemy.
Nie ma siostry Kacpra.
W prawo! <laughs>
O! O! O nie.
Tutaj chyba. Tutaj chyba. Tutaj! Za mną!
Ale ja już nie wiem, gdzie ty poszedłeś.
O, czekaj! Chodź po Amelkę.
Dobra, ja sobie znajdę jakoś. Ale wiesz, że to jest labirynt. O!
O, cześć, tu, tu.
Jesteś! O!
A da się tu przejść?
Oj, no odpadł.
Czemu ty zginąłeś?
<laughs> Jak to się stało?
U mnie normalnie szedłeś i nagle se zginąłeś.
No, bez kitu.
No, stałeś u mnie na checkpoincie i nagle se zginąłeś. I zrespiło cię gdzie indziej.
O nie.
A, ja na was czekam, bo ja trochę daleko jestem. Na 17. Na 15. A Amelka na 16.
O, idzie.
Ty, Kacper, jak dodaję twoją siostrę, to ona nie chce. No.
Gdzie ty ją dodajesz?
Nie, bo ona z nami gra. Ona z nami gra. Co jest?
Co się stało?
Czekaj. A bokiem da się? Nie. Bokiem się nie da.
A ja przeszłam. <laughs> O, przeszłam.
Elo. Co? Pewnie zginąłeś. Tylko nie gadaj, że to jest koniec. Nie no, znowu koniec na 20. Mówiłeś, że 5 godzin będzie trwał. A nie trwa tyle. Wybierzcie swój najbardziej ulubiony kolor.
O nie, przeniosło mnie do jakiegoś innego.
Elo. Nara, Kacper.
Ej, przeniosło mnie. <laughs> Przychodź.
Ale ja jestem tutaj.
<laughs>
Kacper. Ale ja jestem nadal w tej grze. Tylko do góry poleciałem.
A mnie, patrz, mnie przeniosło do innej gry.
Dobra. Do widzenia.